Bike Maraton Polanica-Zdrój, najstarsza edycja w cyklu Bike Maraton, już od dwa tysiące drugiego roku się tu ścigamy, więc przed nami można powiedzieć znajome ścieżki, znajome szlaki, znajome trasy rowerowe.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Zaczynamy Bike Maraton w Polanicy Zdroju, trzecią edycję naszego cyklu w tym roku, w tym sezonie.
Uwielbiam tą trasę ze względu na to, że są długie, stabilne podjazdy, trochę błota, a dzisiaj popadało jeszcze w trakcie wyścigu też padało. Naprawdę było rewelacja.
Żeby siebie sprawdzić, żeby spędzić fantastycznie czas z ludźmi, którymi lubię, poznać nowych ludzi, żeby stawiać sobie nowe granice i je przekraczać.
No dzisiaj było fajnie, jak zawsze w Polanicy Zdrój. E, dużo błotka, dużo wody, tro, trochę podjazdów, e, szybkie zjazdy, no wszystko co trzeba w M T B. Tak naprawdę fantastyczni ludzie, fantastyczna przygoda, no i nowa kategoria, kategoria pary, więc wszystko fa-, fantastycznie.
Lubię ten sport, rywalizację, atmosferę. Super jest.
Super, super. Bardzo ciężki e, wyścig. E, Dużo podjazdów, dużo zjazdów technicznych. E, Prawdziwe M T B. Naprawdę można się bawić. Super zabawa.
Dla nas y, to jest akurat impreza rodzinna, bo dzisiaj jestem z mężem, e, z trójką synów. Czasami jesteśmy w większym składzie. Em, To jest taki fajny sposób na spędzanie wolnego czasu.
Powoli kończymy Bike Maraton w Polanicy. E, bardzo fajna rywalizacja, świetne emocje na trasie, a już dzisiaj zapraszamy na kolejną edycję do Złotoryi za trzy tygodnie.